Witam na moim kanale. Dzisiaj wam pokażę, jak zdobyć spray do Team Fortressa. Właśnie tak. Więc wpisuję B, A, N, A, N, banana. Oczywiście ja tu mam już ten. Tu sobie wybieram manual download, ale ja sobie na przykład teraz wybiorę A, U, T, O, M, A, T, X, S, N, T, R, Sentry. I klikamy tutaj. Jak chcemy coś takiego, to manual download. Download. Już mamy, jak widzicie. Minimalizujemy se stronę. Wchodzimy tutaj. Auto Sentry. Ściągamy se tutaj, a w moim przypadku se tu. Możemy już wyjść stąd. Klikamy tu. O. No nie, tak to głupio. Wchodzimy tam, gdzie mamy Steama, plik programów i szybko Steam. Steam. Szukamy teraz. Ja mam bardzo sporo tego. Tak, każdy ma tyle. Szukamy Steam Apps, Common, Team Fortress 2, TF, Materials, V, VGUI. Jak nie macie logos, to se stwórzcie. I teraz przeciągamy z pulpitu. A, jeszcze nie. No tak. Jak nie macie UI, to też se stwórzcie UI. Auto Sentry. Przeciągamy tu. Mamy. Jak mamy, to dobrze. Jezu, czemu się... Teraz można to zamknąć. Szybko wchodzimy na Steama, włączamy Team Fortressa. O, już się właśnie włącza. Jak chcecie, to sobie to pomińcie po prostu. Te, jak mi się włącza. No. Z CS-a nie będzie już odcinków, chyba. Raczej. O, sorry was, włączył mi się mikrofon. Nie było tego, nie było. Więc wchodzimy w opcje. Importuj spray. I to samo, co tam robiliśmy. TF, Materials, VGUI, Logos, UI, Auto Sentry. Klikamy tu, otwórz, mamy, OK, znajdź grę, grę. Ja sobie biorę zdobądź flagę.
A dajmy po prostu wszystko. Będziemy za długo czekać po prostu. Więc bierzemy szybko sobie meczyk. Czekamy, aż się załaduje. To też działa, no na wszystkich trybach działa. O, mamy z Famil, Król Wzgórza. Ja akurat nie lubię Króla Wzgórza. Patrzcie, co za chamski mikrofon, wyłącza się co chwila. Widzicie? Chamski mikrofon, wyłącza się co chwila. Sorry was, że ten odcinek taki będzie, ale mówię, pomińcie sobie to. Nie oglądajcie takich tych. Wiem, że mogę to wyciąć. No ale pomińcie sobie to. Pomińcie sobie. No, jesteśmy w grze teraz. Oczywiście. Muzyczka z bugów. Dobra. Nie wiem, bierzemy sobie nawet inżyniera.
We have secured the control point. Alert.
Rysujemy sobie pod T.
Point is being captured.
O kurde, rozmazane wyszło.
Control point is being captured.
Poczekajcie. No, gdzie możemy? Tutaj na przykład. O.
Building a sentry.
I co możemy tak. I mamy spray. Widzicie? O. No i właśnie ktoś zginął. Oczywiście nie da się zniszczyć tego sprayu. Jest taki jakby niezniszczalny. No, więc dziękuję za oglądanie naprawdę. Ja mówię, pomińcie sobie tamte rzeczy, bo tam to już nie wpływa. Nie ma na to wpływu, samo się wyłącza mi mikrofon, nie wiem czemu. Mam nadzieję, że ten film wam w czymś pomógł. Oczywiście nagrałem to w 2020. A ja nie będę głosował, nie chcę być niemiły. Tak. Więc dziękuję za oglądanie, naprawdę. Tak. Więc cześć, no i pa pa, no.